Dzień dobry kochani, podzielę się pewną nowiną. Gdzie tam nowiną? To wszystko powstało już w dwa tysiące szóstym roku, ale ja dopiero to odkryłam, a skoro oglądacie ten film, to Wy jeszcze tego nie odkryliście, dlatego już Wam tłumaczę, o co chodzi. Mam na myśli technologię bioelektrod, które wykorzystują nasz organizm do samoregeneracji na zasadzie e, akupunktury bez igieł. To jest właśnie ta wspomniana przeze mnie bioelektroda. Wytłumaczę, jak ona działa. Nasz organizm wytwarza ciepło, energię, tak? My tego gołym okiem nie widzimy, ale jakbyśmy zobaczyli przez noktowizor, to byśmy zobaczyli, czy ewentualnie na lotnisku, jak ktoś pracuje, to doskonale wie, o co mi chodzi. Tak? Zawsze wytwarzamy ciepło, dopóki żyjemy, a jak umieramy, to robimy się zimni, prawda? Czyli to już świadczy o tym, że cały czas, dopóki żyjemy, to ciepło wytwarzamy. I tutaj na naszej bioelektrodzie mamy poukładane organiczne nanokryształki. Te nanokryształki poukładane są w odpowiednich sekwencjach, żeby odbijająca się od nich energia, czyli to nasze osobiste promieniowanie, wróciło i postymulowało nasz organizm. A ponieważ ja uwielbiam wszelkiego rodzaju badania i mieć takie informacje czarno na białym, więc zrobiłam badania krwi. A teraz podzielę się z Wami tym, co ujrzałam. Jaka różnica? O dwieście jednostek glutationu więcej po czternastu dniach naklejania bioelektrod. Cóż to takiego jest glutation i dlaczego akurat to badanie zrobiłam, to ja za chwilę do tego wrócę, bo jeszcze mam coś ważnego do powiedzenia. Niesamowite, prawda? I właśnie to, ten fakt, to badanie zainspirowało mnie do tego, żeby nagrać ten filmik, podzielić się tym właśnie spostrzeżeniem, tym odkryciem i tym, jak działają bioelektrody, żebym nie tylko ja z tego mogła korzystać, bo może Wy też macie potrzebę, może też Wasz organizm potrzebuje jakiejś regeneracji, uzdrawienia jakiegoś składnika. Jeżeli chcielibyście coś na ten temat więcej, to chętnie wyślę więcej informacji. Poproszę o maila, zostawiam tutaj też do siebie maila. Takim najbliższym dla mnie przykładem jest, można powiedzieć, ekspresowa regeneracja a bliskiej bardzo mi osoby po nowotworze i po niestety chemioterapii, gdzie stan tej osoby był już dosyć ciężki. Bioelektrody ruszyły na pomoc jako tak zwana ostatnia deska ratunku i z tej pomo- na tej pomocy spisały się świetnie. Lekarze byli zdumieni, cała rodzina była zdumiona, więc to jest jeden z tych małych cudów, o których mówiłam na początku. A również osoba z mojego dosyć bliskiego otoczenia miała przypadek taki, że poprawił się wzrok. Sama teraz pracuję nad swoim wzrokiem. Czekam, aż się poprawi. Zależało mi, żeby mój organizm wytworzył jak najwięcej glutationu, ponieważ jest to najsilniejszy antyoksydant, określany w internecie jako klucz do długowieczności.
Kochani, glutationu niestety nie jesteśmy w stanie zjeść, ponieważ nie przedostanie on się z przewodu pokarmowego do krwi. Tak, wiem, widziałam, są suplementy w internecie. Też pierwsze co zrobiłam, to od razu chciałam sobie ten glutation uzupełnić. Niestety się nie da, ponieważ również zagłębiłam się w badania, z których wynika ewidentnie, że w jelicie cienkim rozkłada się on do trzech pojedynczych e, aminokwasów i w postaci niezmienionej nie przedostanie się do krwi, a później do komórek. Nie ma takiej opcji, e, dlatego tylko i wyłącznie nasz organizm może go sobie wysyntetyzować. A więc szczęście mamy to. Zachęcam przede wszystkim do poczytania troszeczkę na temat glutationu. Naprawdę warto. Jest on określony jako klucz do długowieczności. Jeżeli mamy go w odpowiednią ilość w organizmie, im więcej, tym lepiej. Przeciwdziała on powstawaniu nowotworów, oczyszcza nasz organizm z toksyn, dzięki czemu też jesteśmy bardzo odporni. Powiem Wam jeszcze o jednej z moich ulubionych bioelektrod, to jest S P sześć. Ja osobiście ją uwielbiam z tego względu, że ogranicza łaknienie na słodycze, ale to jest nic, bo bardzo, ona bardzo wiele robi w naszym organizmie i tutaj tylko pokażę Wam screen z badań klinicznych. Te badania są dostępne w całości na stronie producenta, z tym, że po angielsku, ale tutaj mamy takie podsumowanie, także zobaczcie sami, jak ona działa. Ja osobiście bez tej bioelektrody nie wychodzę z domu. Mam ją cały czas, nawet Wam pokażę. Zobaczcie, proszę bardzo. <laughs> Jest i działa. A jeżeli ktoś potrzebuje wyciszenia, to mamy również bioelektrodę Aeon, która obniża poziom kortyzolu. A w tych nerwowych czasach często jesteśmy fabryką kortyzolu. Podwyższony jej poziom jest bardzo negatywny dla organizmu i dla naszej psychiki, wiadomo. Także stosowanie tej bioelektrody bardzo dobrze na nas wpłynie, na nasze samopoczucie. Na ten moment na rynku jest jedenaście rodzajów bioelektrod, czyli w zależności od schorzenia, w zależności od potrzeby organizmu. Są różne protokoły oklejania. Jeżeli Wy potrzebujecie takiej konsultacji, to proszę o wiadomość na maila, służę pomocą. Taką bioelektrodę przyklejamy na dwanaście godzin, natomiast one działają dłużej i można wykorzystać je dłużej. Ale to już jest odrębny temat, więc osoby zainteresowane, proszę o wiadomość, to wszystkie tego rodzaju tajniki zdradzę, jak można maksymalnie taką elektrodę wykorzystać. Oczywiście to była tylko taka namiastka tego, co chciałabym Wam powiedzieć na temat bioelektrod i tego, co <laughs> powinniście wiedzieć na ten temat, jeżeli byście chcieli zacząć to stosować. Także po więcej informacji, tak jak powiedziałam, zapraszam już w wiadomości prywatnej i pozdrawiam.